Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Izabela Skarzynska w studiu, mentorka duchowa i nauczycielka reiki. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
To dzisiaj trochę o rozwoju duchowym i rozwoju osobistym. Czy jest coś, co łączy te dwie sfery, czy one są od siebie całkowicie niezależne?
Te dwie sfery idą ze sobą w parze, można powiedzieć hand in hand, ponieważ proces badania, właśnie proces duchowości, duchowość jest to badanie właśnie, badanie ducha, znaczenie właśnie umysłu i znaczenie serca. I świadomość, rozwój osobisty, samoświadomość i duchowość są procesem, które pomagają pogłębiać nam właśnie tą drogę duchową, tą drogę do siebie. I są nieodłączne, tak? Jest to tak jak właśnie yin i yang i jest to jak drzewo i korzeń, czyli właśnie każde drzewo ma swój korzeń, czyli ma swoją podstawę, która tak naprawdę dożywia inne aspekty i w tym momencie tą duchowością jest korzeń, który odżywia i zasila całe drzewo.
A jakie korzyści przynosi rozwój samowiedzy w kontekście właśnie duchowym?
Samowiedza jest bardzo ważnym elementem, dlatego że kiedy my jesteśmy świadomi własnych emocji, jesteśmy świadomi własnych myśli, naszych przekonań, wzorców zachowań, którymi my funkcjonujemy, tak? Jak żyjemy na co dzień. Kiedy my rozwijamy to, to jest nam łatwiej egzystować w naszym świecie tutaj ziemskim, tak? Bo rozumiemy różne aspekty, poszerzamy naszą wiedzę, poszerzamy naszą świadomość też tego, co dzieje się na zewnątrz.
Czy w takim razie rozwój duchowy może nam pomóc w rozwiązywaniu trudności życiowych?
I jak najbardziej, jak najbardziej.
I w jaki sposób?
I przede wszystkim prowadzi nas do takiej równowagi wewnętrznej, właśnie poprzez zgłębianie duchowości, dlatego że chciałabym mocno zaznaczyć, że dużo osób uważa, że duchowość to jest tylko medytacja, lewitowanie, że siedzimy <laughs> tylko i wysyłamy wszystkim miłość. Oczywiście to są pewne praktyki, które są praktykowane w drodze duchowej. Natomiast duchowość to jest droga do siebie, w której również pracujemy w nurtach psychologicznych, psychoterapeutycznych. Łączymy też takie mocno naukowe dziedziny z bardziej takimi, które są mniej widoczne gołym okiem, jak energia. Zresztą energia, wszystko jest energią i bardzo mocno tym posługujemy się właśnie w rozwoju duchowym. I łączymy te dwa aspekty, czyli też pracujemy z wewnętrznym dzieckiem, pracujemy tutaj z przestrzeniami, na przykład tak jak zajmuje się również totalna biologia, czyli eksplorujemy tutaj Łono.
Jak emocje wpływają na zdrowie?
Tak, jak emocje wpływają na zdrowie, więc w duchowości łączymy wszystkie aspekty razem, czyli nie pomijamy nic.
Mhm.
I tutaj również jest praca z przekonaniami, praca z emocjami, praca właśnie tutaj nad traumą, praca z przodkami, również z poprzednimi wcieleniami, bo jakby nie każdy może w to wierzyć. Ja bardzo mocno w to wierzę i wierzę to, że jest życie po życiu i że inkarnujemy się, że doświadczamy, mamy lekcje swoje życiowe, te, które nie są odrobione, przechodzą z nami do kolejnego wcielenia i do momentu, kiedy tego nie zrozumiemy, to jakby cały czas wałkujemy to samo.
Mhm.
I
I później co? Nirwana? Rozpłynięcie?
to znaczy tak, nie. Niektórzy myślą i chciałabym też to sprostować, że świat duchowy to nie jest świat, w którym nie ma wyzwań, że kiedy my żyjemy w świecie duchowym, oczywiście są pewne pułapki, możemy sobie uciekać od pewnych rzeczy, ale i tak to, co mamy do zrobienia, to musimy przed tym stanąć i to zrobić. Więc to nie jest tak, że jak ja jestem już w świecie duchowym i że ja jestem już mentorką duchową, która prowadzi ludzi i pomaga im, to mnie pewne rzeczy nie dotyczą. Oczywiście ja mam dalej swoje wyzwania życiowe, ja mam dalej swoje lekcje i też mam swoje radości i też mam swoje smutki, ale przede wszystkim co jest najważniejsze w tej drodze, to jest odnalezienie siebie, bo tak naprawdę czego my poszukujemy? Możemy krążyć po całym świecie i szukać nie wiadomo czego, a tak naprawdę szukamy siebie i miłości do siebie i tego, kim my naprawdę jesteśmy, aby żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, a nie rzeczami narzuconymi z zewnątrz.
A co może nam pomóc w rozwoju zarówno osobistym, jak i duchowym?
Połączenie oczywiście tych dwóch aspektów razem, czyli rozwijanie się, dlatego rozwijamy się duchowo i rozwijamy się również, możemy się rozwijać biznesowo. Ja łączę te dwa aspekty razem, czyli ten nasz świat duchowy i świat ziemski razem. Chodzi o równowagę. Wszystko w życiu dąży do równowagi i powinniśmy zachować tą równowagę i balans we wszystkim, czyli jakby zająć się tutaj ciałem, zająć się tutaj sprawami właśnie bardzo przyziemnymi i ziemskimi, ale również pozwolić sobie na ten stan, w który właśnie możemy wejść, odprężyć swój umysł, swoje emocje.
To czym byś zachęciła naszych widzów do tego, żeby właśnie łączyli zarówno rozwój osobisty, jak i rozwój duchowy?
Przede wszystkim dla osób, które są mocno osadzone tylko w jednej przestrzeni, żeby otworzyły się i popatrzały na to, że istnieje wiele fajnych praktyk i technik, które one mogą zgłębiać i dzięki nim mogą, w zależności od tego, co potrzebują tak naprawdę, tak? Jedni ludzie potrzebują spokoju, harmonii, balansu, inni ludzie szukają na przykład, bo czują, że są wypaleni w tym miejscu, w którym są. Jakby każdy szuka w duchowości czegoś innego, ale zachęcam do tego, żeby po prostu się otwierać na to i nie wypierać. I zachęcam również osoby, które nawet te, które nie mają problemów zdrowotnych, żeby jednak otwierały się na drogę rozwoju duchowego, bo naprawdę tam można odnaleźć dużo spokoju, dużo harmonii, ale to nie oznacza, że my już w życiu mamy wszystko poukładane.
No tak, bo trzeba cały czas pracować <laughs> nad sobą. Bardzo dziękuję. Izabela Skarzynska, mentorka duchowa, a także nauczycielka reiki była moją i Państwa gościnią. Dzięki.
<laughs> Dzięki.